Cześć, pora się poruszać. Zabieramy się za trening aktywujący całe ciało. Zaczynamy od pozycji dead bug, czyli martwy robal. Widać, skąd ćwiczenie wzięło swoją nazwę. I tutaj leżąc na plecach, z odcinkiem lędźwiowym przyklejony do podłogi, prostujemy naprzemiennie prawą rękę i lewą nogę, a potem na zmianę z drugą stroną. Robimy po pięć powtórzeń na każdą ze stron. I tutaj kontrolujemy, żeby napięty brzuch cały czas wklejał plecy do ziemi. Jak będzie zebrane po pięć na stronę, od razu aktywujemy pośladki, znowu brzuch napięty i unosimy biodra w górę. I tutaj do wykonania będzie dwadzieścia powtórzeń. Będziemy ćwiczenia przeplatać ze sobą, czyli znowu za chwilę wrócimy do pracy nad mięśniami brzucha. Podczas podnoszenia bioder staramy się świadomie napinać pośladki, bo samo się nic nie zadzieje, to my musimy kontrolować, czy mięsień pracuje prawidłowo. Można po prostu złapać się za tyłek i sprawdzić, czy jest twardy jak skała, bo na tym będzie nam zależało. Po zrobieniu dwudziestu powtórzeń, znowu leżąc na plecach, będziemy odtwarzać pozycję dead bug, ale tym razem pracujemy po tej samej stronie, czyli kiedy do wyprostu prowadzę prawą rękę, to również prawą nogę, no i potem na zmianę, lewa strona. Cały czas staramy się pilnować, żeby plecy wyraźnie wypełniały podłogę. Kluczem do tego, żeby to ćwiczenie działało, jest to, że my musimy czuć, że ten odcinek lędźwiowy naszych pleców jest cały czas blisko ziemi. I to sprawia, że brzuch będzie rzeczywiście aktywny. Ja tym razem zrobiłem dziesięć powtórzeń na każdą ze stron, ale jeżeli czujesz, że to jest za dużo, to zawsze możesz zatrzymać ten film, zrobić przerwę i dokończyć założoną liczbę powtórzeń, albo po prostu zmniejszyć ją. Teraz tylko jedna noga zostaje na podłodze, a biodra wypychamy po jednej stronie. Ta druga noga jest lekko uniesiona, możesz zachować ją prostą w kolanie, może być zgięta tak jak u mnie, to nie będzie miało znaczenia. Tutaj zbieramy po dziesięć takich powtórzeń na każdą nogę. Oczywiście jeżeli chcesz zrobić więcej, bo nie czujesz, że mięsień zapracował, jak najbardziej możesz zatrzymać film, wykonać więcej powtórzeń i wrócić do tego. I też sugeruję, żeby zrobić dwie takie rundy, czyli po obejrzeniu tego filmu, który całościowo trwa około piętnastu minut, odtwarzasz od początku i robisz drugą serię. Wtedy trzydzieści minut masz super trening zrobiony. To myślę, że to niewiele w skali całego dnia. No dobra, teraz trudniejszy wariant, bo do wyprostu prowadzimy obie ręce, obie nogi. Ale znowu, zasada jest identyczna jak wcześniej, czyli cały czas plecy muszą być ściśle przyklejone do ziemi. Jeżeli nie udaje Ci się tego uzyskać, wróć do wariantu poprzedniego. Ja dzisiaj będę demonstrować wiele ćwiczeń w różnych opcjach, więc jeżeli któraś siedzi Ci bardziej, to po prostu wróć do wariantu poprzedniego i staraj się wykonać to poprawnie. Ważniejsze jest, żeby zrobić zadanie dokładnie, niż żeby za wszelką cenę się siłować z tym trudnym wariantem. Ok, dziesięć zrobionych, no to teraz lecimy dalej. Po podniesieniu bioder odchodzimy nogami jak najdalej, ale tak, żeby tyłek nie dotykał ziemi. I znowu wracamy piętami do pośladków, odchodzimy, aż kolana się wyprostują i zrobimy dziesięć takich wyjść. W tym ćwiczeniu będziesz czuć całe uda, przód, tył i też pośladki powinny zapracować.
Jeżeli odczuwasz tutaj ucisk w dolnym odcinku pleców, to być może masz biodra podniesione za wysoko albo nie napinasz pośladków tak jak należy. Więc skup się na tym, żeby ćwiczenie było wykonane jakościowo. Możesz zrobić jedno powtórzenie, odłożyć biodra na podłogę i wrócić do kolejnego. Mam nadzieję, że będziecie czuć tutaj palenie z tyłu uda, bo na tym nam najbardziej zależy. No i cyk. Po dziesięciu powtórzeniach przechodzimy do ćwiczenia na brzuch. Tym razem będziemy robić takie lekkie wznosy. Zwróćcie uwagę, że staram się cały czas utrzymywać głowę w jednej linii z resztą mojego kręgosłupa, a zginam się tylko poprzez napięcie mięśni brzucha, czyli skracam tą relację między moimi barkami a biodrami, nie szarpię głową. I ten ruch, kiedy się podnoszę, jest kontrolowany, a opuszczenie jest swobodne, takie spokojne, krąg po kręgu odkładam plecy do ziemi, więc nie może to być nagły zryw, to musi być kontrola w pełni. I lecimy kolejne ćwiczenie na brzuch i tym razem mięśnie skośne, czyli ręką sięgam raz do jednej, raz do drugiej pięty. I znowu zamrażam kręgosłup, tak żeby moja głowa nie rzucała się tutaj na boki, tylko pilnuję, żeby to mięśnie skośne przyciągały moją dłoń w kierunku stopy. I znowu dziesięć powtórzeń na każdą ze stron, ale jeżeli czujesz, że to jest za mało, zatrzymaj i wykonaj więcej powtórzeń. Lub odwrotnie, zrób przerwę w trakcie, kiedy ja wykonuję zadanie. Ja cały ten zestaw, robiąc na raz, naprawdę mocno poczułem brzuch, więc dla mnie to było wystarczające. Ok, odwracamy się teraz na brzuch i zaczynamy od pracy w trzech literkach, czyli unosimy ręce, kiedy są one wzdłuż naszego ciała i jesteśmy literką I. Pracujemy samymi łopatkami, samą obręczą barkową, tak żeby nie unosić głowy i nie unosić klatki piersiowej. Teraz przechodzimy do literki Y, również dziesięć powtórzeń. Ręce są czterdzieści pięć stopni w stosunku do reszty ciała. I na koniec literka T, czyli prostopadle dziewięćdziesiąt stopni. W każdym z tych zadań staraj się trzymać kciuki w górę, tak żeby jeszcze mocniej zapracować nad rotacją zewnętrzną. Teraz z Y wchodzimy do W, czyli czterdzieści pięć stopni ręce były i ciągniemy je w kierunku bioder, tak jakbyśmy łokcieli, łokciami chcieli się spotkać z piętami. dziesięć takich powtórzeń. I ostatnie zadanie na koniec, taki finisher, to będą obroty rękoma wokół całego ciała. Czyli po podniesieniu na wysokości literki I obracamy, aż ręce złączą się za naszymi pośladkami i wracamy do tego samego miejsca. I w ten sposób, poprzez te kilka ćwiczeń, mamy aktywowane wszystkie mięśnie posturalne, czyli to jest góra naszych pleców, mięśnie pośladkowe, mm, mm, aktywne mięśnie brzucha i to w wielu wariantach, bo pracowaliśmy nad mięśniem poprzecznym, mięśniami skośnymi oraz mięśniem, mięśniem prostym brzucha. Więc wszystko, co najlepsze, już jest za nami. Ale teraz idziemy dalej, pora się nieco porozciągać.
Z pozycji klęku podpartego, przy napiętym brzuchu i ustawionym neutralnie kręgosłupie, zaczniemy pracować najpierw łopatkami, czyli staramy się nie zginając łokci odpychać od ziemi, a potem zbliżać klatkę piersiową do podłogi. Głowa, jak zwykle, jest neutralnie względem reszty naszego kręgosłupa, czyli nie wolno tutaj pracować brodą. Broda ma być wycofana. Jak to zrobione? No to do wyprostu prowadzimy przeciwne kończyny i tutaj mamy po każdej ze stron trzy punkty podparcia, czyli to jest dłoń, kolano i palce stopy. Po pięć powtórzeń na każdą ze stron. W następnym wariancie pozycja będzie bardzo podobna, ale będziemy mieć kolana odklejone od ziemi i one znajdują się tuż nad podłogą, czyli znowu brzuch napięty, neutralna pozycja kręgosłupa, kolana nad ziemią i zaczynamy od łopatek. Łączymy je, tak jakbyśmy chcieli ścisnąć kartę kredytową między łopatkami, a potem odpychamy się od podłogi. I tutaj do zrobienia dziesięć takich powtórzeń. No i teraz trudniejszy wariant, czyli do wyprostu prowadzimy prawą rękę, lewą nogę i to samo na zmianę z drugą. Staramy się, żeby ta noga, która idzie do wyprostu, nie była zbyt wysoko, bo zależy nam na wyraźnym napięciu pośladka i wyproście nogi, a nie pociągnięciu jej w górę, bo ważne jest to, żeby odcinek lędźwiowy nie zmieniał swojego położenia. To po-, ta pozycja powinna cały czas zachowywać neutralność w naszym kręgosłupie. I ostatni, najtrudniejszy wariant, w podporze przodem, czyli w pozycji pompki. Najpierw dziesięć razy pracujemy łopatkami, tak jak w dwóch poprzednich, a potem będziemy unosić prawą rękę, lewą nogę i to samo na zmianę z drugą stroną. pięć na każdą, całe ciało zaktywowane, no to lecimy dalej. Teraz będziemy pracować z pozycji psa z głową w dół, gdzie wbijamy pięty w podłogę, a głowa chowa się między barki i stawiamy stopę blisko dłoni. I tutaj również wykonujemy pięć powtórzeń na każdą ze stron, starając się mocno rozciągnąć biodra. Kolano, nogi z przodu powinno być odpychane na zewnątrz, a stopa, która ląduje koło dłoni, za każdym razem ma trzy punkty podporu. Czyli to jest duży palec, zewnętrzna krawędź stopy i pięta. Jak zbierzemy po pięć na każdą, to zostajemy z jedną nogą z przodu i dziesięć razy wykonujemy ćwiczenie łokieć do ziemi i ręka nad głowę. Kiedy ręka idzie do sufitu, dodajemy wydech. Mocno staramy się tym łokciem sięgać do ziemi, żeby wyraźnie poczuć, że biodra są rozciągane. Po dziesiątym łapiemy za stopę i dziesięć razy prowadzimy nogę do wyprostu. Kolano z tyłu może leżeć na podłodze albo w trudniejszym wariancie oderwiemy je od ziemi. Na razie skupmy się tylko na nodze z przodu. dziesięć powtórzeń. Zmieniamy stronę i druga wykonuje to samo, czyli łokciem sięgamy do ziemi, a potem ręką celujemy wysoko do sufitu. Spoglądamy za ręką, która pracuje.
Po dziesiątym powtórzeniu ta ręka, która przed chwilą wykonywała ćwiczenie, będzie trzymać za stopę i zaciągać ją na siebie razem z wyprostem kolana. Jak widzicie, tym razem noga z tyłu jest uniesiona i wykonuję to w nieco trudniejszym wariancie. Jak zbiorę po dziesięć powtórzeń na każdą ze stron, przechodzę do kolejnego zadania. Przechodzimy płynnie z psa z głową w dół do psa z głową w górę. W tym zadaniu zależy nam przede wszystkim na rozgrzaniu obręczy barkowej, więc jeżeli czujesz tutaj dyskomfort w plecach, to albo zmniejsz zakres wykonywanego zadania, albo całkowicie z niego zrezygnuj. Dla większości osób nie będzie to problematyczne, natomiast jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, po prostu zatrzymaj film, zrób poprzedni wariant albo zrezygnuj z tego zadania. Mając zebranych dziesięć powtórzeń, sięgamy prawą ręką do lewej stopy i na zmianę z drugą to samo. Staraj się, żeby Twoja dłoń sięgała maksymalnie z daleko, a ta ręka, która zostaje na podłodze, powinna stabilnie utrzymywać Twoją pozycję. Powrót bioder za każdym razem jest do tej samej linii, czyli nie opuszczam bioder do ziemi, tylko staram się, żeby one były na wysokości moich barków. W kolejnym zadaniu będziemy pracować w pozycjach bocznych, czyli ustawiamy kąty proste biodra, kolana, stawy skokowe. Łokieć jest na wysokości barku, unosimy rękę w górę, głowa jest wycofana i pracujemy nogą dziesięć razy, tak żeby to zewnętrzna krawędź stopy nadawała nam kierunek. Czyli nie sięgamy palcami do góry, tylko bardziej piętą staramy się iść w górę. dziesięć powtórzeń wykonamy dla jednej strony, potem zmieniamy dziesięć powtórzeń dla drugiej. I znowu upewniam się, że mam kąty proste, czyli biodra, kolana, stawy skokowe są zgięte, łokieć na wysokości barku, biodro uniesione, broda wycofana, ręka w sufit i dziesięć razy pracuję nogą, która znajduje się z góry. W kolejnych wariantach będę pokazywać utrudnioną wersję tego zadania, ale jeżeli dla Ciebie ta pierwsza jest optymalna, to zatrzymaj się na niej, wykonaj kolejne powtórzenia w tym skróconym wariancie, czyli na zgiętych stawach. Ja teraz mam wyprost w stawie biodrowym, czyli mam jedną linię między klatką piersiową a udami. Noga z góry jest wyprostowana. Ta, która jest zgięta, przypomina nam pozycję z poprzedniego zadania. I dziesięć razy unosimy nogę do góry, tak żeby to zewnętrzna krawędź stopy nadawała kierunek. Po dziesiątym powtórzeniu przenosimy się na drugą stronę i to samo. Możesz podłożyć sobie coś miękkiego pod łokieć. Na pewno powinieneś upewnić się, że ta pozycja jest na tyle stabilna, żeby ten łokieć się nie ślizgał, bo to zadanie będzie niemożliwe do wykonania, jeżeli jeszcze nam ręka będzie uciekać. dziesięć powtórzeń na każdą i potem przejdziemy do trzeciego wariantu.
który jest trudniejszy od poprzedniego i to jest zdecydowanie, ale to jeszcze nie wszystko. No dobra. Ustawiamy standardowo łokieć na wysokości barku, tym razem obie nogi są wyprostowane, broda wycofana, ręka w sufit, biodro w górę i dziesięć razy pracujemy w takiej pozycji gwiazdy, starając się, żeby to zewnętrzna krawędź standardowo nadawała kierunek. No dobra, jak skończone, to pora na coś trudniejszego. Tym razem zrobimy pełen wariant tego zadania, czyli potwór będzie już na nadgarstku. I to nadgarstek musi być na wysokości barku, broda wycofana, druga ręka w górę, biodro wysoko i stabilnie trzymamy pozycję, wykonując dziesięć powtórzeń na każdą ze stron. To ćwiczenie jest już bardzo zaawansowane, więc jeżeli ciężko Ci jest je wykonać, a nawet sobie je wyobrazić, to po prostu wróć do jednego z poprzednich i tamten wariant będzie dla Ciebie optymalny. I tutaj również dziesięć powtórzeń na każdą ze stron, zewnętrzna krawędź stopy nadaje nam kierunek. Dobra, udało się, nie wywaliłem się, więc nie trzeba przerywać filmu. Przechodzimy do kolejnego zadania. Tym razem w pełnym przysiadzie jedną ręką blokuję kolano, tak żeby nie uciekało do środka, rozpycham je na zewnątrz, a drugą ręką wykonuję taki wymach do sufitu. Z każdym powtórzeniem spoglądam za ręką, która idzie w górę. Tutaj uda będą palić od tego zadania, ale staraj się wytrzymać jak najdłużej. Zbieramy po pięć takich wymachów na każdą ze stron. Potem, trzymając dłonie na stopach albo łapiąc się za kostki, prowadzimy nogi do wyprostu, a potem wracamy do pełnego przysiadu. Za chwilę pokażę też nieco trudniejszy wariant, natomiast teraz istotne jest to, żeby stopy były ustawione względnie do środka, a kolana szerzej niż nasze stopy. Każdy wyprost w kolanach powinien być faktycznym wyprostem, czyli staramy się w pełni wyprostować kolana, nawet jeżeli mielibyście rękoma chwycić się nieco wyżej. A teraz blokuję łokciem moje kolano, czyli pogłębiam tą, ten przysiad i znowu po pięć razy na każdą ze stron wymachuję ręką do sufitu. Jak zbiorę łącznie dziesięć powtórzeń, to tym razem dodam utrudnienie w tym zadaniu i będziemy trzymać się za stopy.
Prostować nogi w kolanach, a potem rękoma sięgamy maksymalnie wysoko. I znowu tyłek do góry, czyli nogi idą do wyprostu, a potem ręce wzdłuż ciała sięgamy nimi w górę. Starajcie się, żeby podczas tego sięgania rękoma w górę głowa nie uciekała do przodu. Dużo osób ma tendencję do tego, że zaczyna spoglądać w ziemię. Nam zależy na tym, żeby kręgosłup cały czas był neutralnie. I tutaj znowu zrobimy dziesięć powtórzeń. To już jest ostatnie zadanie, więc po jego skończeniu dziękuję Wam bardzo za zrobiony trening. On trwał piętnaście minut, ale zachęcam, żeby odtworzyć ten film od początku i zrobić drugą taką rundę. Dzięki temu w pół godzinie mamy zamknięty cały trening. Cześć!